Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego najdotkliwsze ciosy w życiu zadają nam nie wrogowie czy obcy ludzie, lecz ci, których kochamy najbardziej? Przyjaciele, partnerzy, członkowie rodziny. To właśnie od nich często pochodzą rozczarowania, które niszczą nas najmocniej, wgryzając się w sam środek duszy. Najbardziej tragiczne jest to, że ci, którzy nie nauczą się radzić sobie z tymi emocjami, kończą życie pełne bólu, urazy i ostatecznie odchodzą, niosąc ze sobą żale zamiast spokoju. Marek Aureliusz, ostatni z tak zwanych pięciu dobrych cesarzy rzymskich, rozumiał to lepiej niż ktokolwiek inny. Mimo że władał potężnym imperium, doświadczył niewyobrażalnych strat. Dwanaścioro ze swoich czternaściorga dzieci zmarło przed nim. A jednak pośród cierpienia zdołał odnaleźć wewnętrzny spokój. W swoich rozmyślaniach zapisał drogę do emocjonalnego wyzwolenia, która może uchronić cię przed zniszczeniem przez tych, których kochasz. Dziś podzielę się kilkoma kluczowymi zasadami opartymi na jego stoickich naukach, które mogą osłonić twoje serce i zapobiec temu, by działania innych zrujnowały twoje życie. Jeśli zastosujesz te zasady, odkryjesz w sobie siłę wewnętrzną, którą posiadają nieliczni. Jeśli jednak je zignorujesz, ryzykujesz, że powtórzysz los tysięcy ludzi, którzy uwięzieni w pułapce urazy doczekali tragicznego końca. Wyobraź sobie ból osoby, która głęboko zaufała ukochanej osobie, dała z siebie wszystko, a mimo to zostaje zdradzona, rozczarowana lub porzucona. Pierwsza reakcja to bunt. Jak ktoś, kogo kocham, mógł mi to zrobić? I to właśnie w tym momencie filozofia Marka Aureliusza zaprasza nas do spojrzenia poza oczywistość. Mówił, że nie powinniśmy oczekiwać od ludzi doskonałości, ponieważ są oni niedoskonali, tak jak my. Kiedy nie akceptujemy tej rzeczywistości, tworzymy niewidzialny ciężar, niemożliwe do utrzymania oczekiwanie, a upadek staje się nieunikniony. Pomyśl o życiu rodzinnym. Ileż matek i ojców czuje się sfrustrowanych, ponieważ ich dzieci nie podążyły dokładnie ścieżką, którą dla nich wymarzyli? Ileż par żyje w ciągłym konflikcie, bo każda z nich oczekuje, że druga będzie idealnym partnerem. To ciągłe wymaganie niszczy relacje i tworzy urazy, które gromadzą się z czasem. Prawdziwa miłość rozkwita tylko wtedy, gdy rozumiemy, że kochać to nie znaczy oczekiwać doskonałości, ale żyć z wadami i mimo to wciąż wybierać pozostanie przy sobie.
Współczesne życie dostarcza nam wielu przykładów tego zjawiska. Media społecznościowe, filmy i samo środowisko medialne sprzedają nam wizję idealnych związków, szczęśliwych rodzin i przyjaźni pozbawionych konfliktów. A co się dzieje? Ludzie zaczynają porównywać swoje życie do tego nierealistycznego wzorca i czują się sfrustrowani, gdy zdają sobie sprawę, że rzeczywistość jest zupełnie inna. Ileż par rozpada się, ponieważ uważają, że życie kogoś innego jest doskonalsze niż ich własne. Ta iluzja rozbija domy i serca. Właśnie tutaj stoicka mądrość staje się praktyczna. Kiedy zaakceptujesz, że nikt nie spełni stu procent twoich oczekiwań, uwalniasz się od ciągłego bólu poczucia zdrady z powodu każdej niedoskonałości. Marek Aureliusz pisał, że każdego dnia powinniśmy przygotowywać się na spotkanie z ludźmi niewdzięcznymi, aroganckimi i o trudnym usposobieniu. Na pierwszy rzut oka może to brzmieć pesymistycznie, ale w rzeczywistości jest to ćwiczenie z zakresu ochrony emocjonalnej. Jeśli budzę się wiedząc, że będę miał do czynienia z niedoskonałościami, to gdy się pojawią, nie jestem ani zaskoczony, ani oburzony. Wręcz przeciwnie, traktuję je jako naturalną część życia. I ta prosta postawa może całkowicie zmienić sposób, w jaki reagujemy na rozczarowania. Praktyczny przykład. Wyobraź sobie, że przygotowujesz wyjątkową kolację dla bliskiej osoby, a ta ledwo ci dziękuje, wydaje się zamyślona i nawet nie dostrzega twojego wysiłku. Jeśli oczekiwałeś uznania i pochwał, takie zachowanie zrani cię głęboko. Ale jeśli zrozumiesz, że inni nie zawsze zareagują tak, jakbyś sobie tego życzył, rozczarowanie staje się mniejsze, a ty niekurczowo trzymasz się urazy. Uświadamiasz sobie, że zrobiłeś wszystko najlepiej, jak umiałeś, ponieważ sam tego chciałeś, a nie dlatego, że zależało ci na reakcji drugiej osoby. Ta zmiana sposobu myślenia ma bezpośredni wpływ na zdrowie emocjonalne. Badania pokazują, że większość frustracji nie wynika z tego, co się faktycznie wydarzyło, lecz z oczekiwań, które stworzyliśmy sobie wcześniej. Innymi słowy, cierpimy bardziej z powodu tego, co wyobrażamy sobie, że powinno być, niż z powodu samej rzeczywistości. To wyjaśnia, dlaczego dwie osoby mogą przejść przez tę samą sytuację, ale zareagować na nią w zupełnie odmienny sposób. Jedna z nich chowa urazę i czuje się zdradzona, podczas gdy druga rozumie, że życie jest niedoskonałe i idzie dalej.
Nie sposób nie myśleć o znanych osobistościach, które ugięły się pod ciężarem tych oczekiwań. Gwiazdy, które oczekiwały lojalności od rodziny, wsparcia od przyjaciół czy zrozumienia od opinii publicznej, a gdy tego nie otrzymały, załamały się na oczach kamer. To wyraźny obraz tego, jak brak przygotowania do radzenia sobie z ludzką niedoskonałością może zniszczyć nawet tych, którzy wydawali się mieć wszystko. Ale są też inspirujące przykłady tych, którzy nauczyli się żyć z wadami innych i odnaleźli spokój. Pomyśl o ludziach, którzy przechodzą bolesne rozstania, a mimo to potrafią utrzymać szacunek, a nawet przyjaźń z byłym partnerem. Zrozumieli, że druga osoba nie będzie idealna. Zaakceptowali tę rzeczywistość i nie pozwolili, by zatruła ona ich serca. Właśnie tej siły uczy stoicyzm. Kiedy przestajemy oczekiwać perfekcji, przestajemy zamieniać każde rozczarowanie w otwartą ranę. Zaczynamy postrzegać niedoskonałości jako część bycia człowiekiem, jako odzwierciedlenie ograniczeń, które wszyscy w sobie nosimy. A konsekwencją tego jest lżejsze życie, ponieważ przestajemy gromadzić żale i zaczynamy robić miejsce na zrozumienie, a nawet na przebaczenie. Jest to ćwiczenie warte świadomego wdrożenia w praktyce. W ciągu tygodnia, za każdym razem, gdy ktoś bliski cię rozczaruje, zamiast reagować złością, zadaj sobie pytanie, czy aby nie wymagasz doskonałości od niedoskonałej istoty ludzkiej. Ta prosta refleksja może być różnicą między podsycać niszczące urazy, a pielęgnowaniem wyzwalającego spokoju. Jedną z największych przyczyn ludzkiego cierpienia jest próba kontrolowania tego, co nigdy nie będzie w naszych rękach. Marek Aureliusz powiedział: masz władzę nad swoim umysłem, nie nad wydarzeniami zewnętrznymi. Uświadom to sobie, a znajdziesz siłę. To proste zdanie zawiera potężną zasadę. Większość bólu, który czujemy, nie pochodzi z tego, co nam się przydarza, ale z tego, jak reagujemy na to, co nam się przydarza. Większość ludzi wciąż żyje tak, jakby mogła rozkazywać, jak inni mają się zachowywać, co czuć lub co decydować. To najszybsza droga do frustracji. Ileż razy spędziłeś godzinami, a nawet dniami, odtwarzając w głowie kłótnie, zastanawiając się, co mogłeś powiedzieć inaczej, by zmienić wynik. To tak, jakby twój umysł utknął w nieskończonej pętli, wracając do przeszłości i próbując zmienić coś, co już jest poza twoim zasięgiem. Rezultatem jest emocjonalne wyczerpanie, które wysysa twoją energię i kradnie spokój.
Kiedy zrozumiesz, że niemożliwe jest kontrolowanie zewnętrznych działań, ale całkowicie możliwe jest kontrolowanie własnej reakcji, życie zaczyna wydawać się lżejsze. W praktyce widać to w typowych sytuacjach, na przykład gdy współpracownik zachowuje się niesprawiedliwie albo partner odpowiada chłodno. Jeśli twoje szczęście zależy od zmiany zachowania tej osoby, zawsze będziesz bezbronny. Jeśli jednak skupisz swoją energię wyłącznie na tym, jak ty reagujesz, zaczniesz żyć w znacznie stabilniejszy sposób. Jeśli ktoś źle cię traktuje, a ty zdecydujesz nie nosić w sobie tej obrazy, ta osoba traci moc, by cię zranić. To tak, jakbyś osłonił swoje serce przed czyjąś złośliwością lub obojętnością. Ta filozofia nie jest tylko piękna, jest sprawdzona w praktyce. Badania psychologiczne wskazują, że osoby, które uczą się skupiać wyłącznie na tym, co jest pod ich kontrolą, wykazują niższe wskaźniki lęku i depresji. Dzieje się tak, ponieważ nie wyczerpują się walkami, których nigdy nie mogą wygrać. Innymi słowy, kiedy zrozumiesz, że nie możesz kontrolować tego, co jest zewnętrzne, uwalniasz się od potrzeby cierpienia z powodu wszystkiego. Interesujące jest obserwowanie przykładów ludzi, którzy stosują tę zasadę w obliczu osobistych tragedii. Wyobraź sobie kogoś, kto nieoczekiwanie traci posadę. To naturalne, że czuje się smutek, a nawet złość, ale uporczywe pytanie, dlaczego to przydarzyło się właśnie mi, jedynie przedłuża cierpienie. Umysł wytrenowany w stoicyzmie nie marnuje czasu na nierozwiązane pytania. Zamiast tego przekierowuje energię na to, co można zrobić dalej. Zaktualizowanie C V, szukanie nowych możliwości, nauczenie się nowej umiejętności. To przekierowanie oddziela tych, którzy pogrążają się w lamentach, od tych, którzy szybciej stają na nogi. Nie sposób nie wspomnieć o znanych postaciach, które obrały tę drogę. Istnieją ludzie, którzy nawet po nieodwracalnych stratach utrzymali spokój i stali się inspiracją dla milionów. Ból nie zniknął, ale skupienie przeniesiono na reakcję, a nie na samo wydarzenie. To właśnie ta postawa przekształca tragedię w świadectwa niezwykłej siły. Teraz pomyśl o drugiej stronie medalu. Kiedy ktoś żyje Próbując kontrolować wszystko i wszystkich, rezultatem jest zawsze zgorzkniałe serce. Ci, którzy wymagają od innych zachowania zgodnego z ich własnymi standardami, ostatecznie zbierają jedynie frustrację. To jak chcieć kontrolować wiatr czy morze. Bez względu na to, jak bardzo się starasz, świat nigdy nie ugnie się przed twoimi oczekiwaniami. Dlatego Marek Aureliusz nauczał, że prawdziwa siła tkwi w rządzeniu sobą, a nie innymi. W codziennym życiu zastosowanie tego może wydawać się trudne, ale to właśnie tam ćwiczenie to nabiera mocy. Wyobraź sobie, że stoisz w korku, a ktoś agresywnie zajeżdża ci drogę. Natychmiastowy instynkt to zrewanżować się, zatrąbić lub przekląć. Ale jeśli pamiętasz, że nie masz kontroli nad działaniami tej osoby i zdecydujesz się zamiast tego po prostu wziąć głęboki oddech i jechać dalej, zapobiegasz złości, która mogłaby zrujnować cały twój dzień. To drobiazg, ale suma tych drobnych gestów całkowicie zmienia jakość twojego życia. Ta postawa przynosi również ukrytą korzyść. Skupiając się na tym, co możesz kontrolować, stajesz się postrzegany przez innych jako osoba godna zaufania, zrównoważona, a nawet mądrzejsza. W miejscach pracy na przykład osoby, które zachowują spokój podczas kryzysów, często są cenione jako naturalni liderzy, ponieważ inspirują zaufanie, gdy wszyscy inni są zagubieni. A aby to przesłanie docierało do ciebie i do większej liczby osób potrzebujących tego rodzaju refleksji, niezbędne jest, abyś zasubskrybował kanał i polubił ten film. To nie jest jedynie formalność, to właśnie dzięki temu treść się rozprzestrzenia, a ta społeczność staje się jeszcze większa. Wspierając w ten sposób, pomagasz zapewnić, że nauki, które już przekształciły życie milionów ludzi, pozostaną dostępne dla tych, którzy ich najbardziej potrzebują. Jeśli zaczniesz obserwować sytuację w swoim życiu z takim nastawieniem, zdasz sobie sprawę, że ból nie znika całkowicie, ale traci swoją moc kontrolowania tego, kim jesteś. Urazy, rozczarowania i niesprawiedliwości będą się zdarzać nadal, ponieważ są częścią ludzkiej egzystencji. Ale wybór, czy pozwolić im dominować nad tobą, czy też trwać niewzruszenie w pokoju, zawsze będzie należał do ciebie. To jest prawdziwa wolność, którą opisał Marek Aureliusz. Nie polegać na zewnętrznych okolicznościach, aby żyć z siłą i spokojem. Marek Aureliusz powiedział: jeśli coś zewnętrznego cię dręczy, ból nie jest spowodowany samą rzeczą, ale twoją oceną jej. I masz moc odwołania tej oceny w każdej chwili.
Ten cytat zaprasza nas do refleksji nad tym, jak postrzegamy sytuacje, które nas dotykają. Często nie samo działanie nas rani, ale waga, jaką mu przypisujemy. To, co dla jednej osoby może być mało istotnym szczegółem, dla drugiej może stać się ciężarem, który niesie przez dni, a nawet lata. Różnica tkwi w perspektywie. Ludzki umysł ma tendencję do wyolbrzymiania problemów. Brak natychmiastowej odpowiedzi na wiadomość może zostać odebrany jako odrzucenie. Niepozorna uwaga krytyczna może przerodzić się w dowód naszej bezwartościowości. Nieobecność na spotkaniu może zostać zinterpretowana jako brak uczucia. Ile rodzinnych kłótni rozpoczęło się z powodu drobnych potknięć, które zostały wyolbrzymione w interpretacji? I ile związków zakończyło się, ponieważ ktoś nie potrafił spojrzeć z odpowiedniej perspektywy na gest, który można było zrozumieć z większą lekkością? To jak patrzenie na kamyk na ścieżce przez szkło powiększające. Jeśli widzisz go powiększonego, wydaje się nie do pokonania, ale jeśli spojrzysz na niego w jego prawdziwych proporcjach, zdajesz sobie sprawę, że to coś małego, łatwego do ominięcia. Nie oznacza to ignorowania wszystkiego wokół nas, ale raczej nauczenie się wybierania, gdzie umieścić ciężar naszej uwagi. Kiedy ktoś powie gorzkie słowo, możesz zdecydować, czy będziesz je pielęgnować jak truciznę w sobie, czy pozwolisz mu rozwiać się jak odległe echo. Marek Aureliusz przypomniał nam, że osąd należy do nas, a nie do drugiej osoby. To my przekształcamy zewnętrzne działania w coś destrukcyjnego lub coś ulotnego. Prostym przykładem jest doświadczenie wielu ludzi w miejscu pracy. Wyobraźmy sobie przełożonego, który rzadko chwali, ale często zwraca uwagę na niedociągnięcia. Dla niektórych może to być cios w samoocenę, znak, że nigdy nie będą wystarczająco dobrzy. Dla innych może to być po prostu okazja do poprawy w określonych obszarach bez brania tego do siebie. Różnica nie tkwi w szefie, ale w tym, jak każda osoba interpretuje jego postawę. Ta nauka zyskuje jeszcze większą moc, gdy pamiętamy, że wiele ludzkich cierpień wynika z tego, co tworzy umysł. Lęk na przykład jest podsycany przez scenariusze, które jeszcze się nie wydarzyły. Serce bije szybciej, sen znika. Wszystko z powodu sytuacji, które istnieją tylko w wyobraźni.
Kiedy zdajesz sobie sprawę, że możesz zmienić swoją perspektywę, odkrywasz, że wiele potworów, które cię przerażają, to nic więcej niż cienie. Nie sposób nie pomyśleć o ludziach, którzy przegrali tę bitwę z własnymi umysłami. Byli tacy, którzy osiągnęli sławę, uznanie i publiczną adorację, a mimo to nie potrafili kontrolować ciężaru myśli, które nosili. Bez zdolności do spojrzenia na swoje wewnętrzne bóle z perspektywy zostali przez nie zdominowani. To pokazuje, że zewnętrzny sukces nie ma znaczenia, jeśli wewnątrz siebie nie potrafimy uciszyć przesadnych osądów. Będziemy żyć jako więźniowie w niewidzialnej klatce. Z drugiej strony, kiedy udaje nam się zastosować to spojrzenie, odkrywamy imponującą wolność. Wyobraźmy sobie parę, gdzie jedna osoba wraca do domu zmęczona i reaguje szorstko. Zamiast interpretować to jako znak utraconej czułości, druga osoba może wybrać myślenie, że jej partner po prostu miał trudny dzień. Ta prosta mentalna korekta pozwala uniknąć kłótni, uraz i otwiera przestrzeń do dialogu. To właściwa perspektywa przekształcająca problem w okazję do zrozumienia. Ta moc przejawia się również w wewnętrznej ciszy. Kiedy uczymy się filtrować to, co naprawdę ważne, umysł przestaje skupiać się na każdym negatywnym detalu i zaczyna więcej odpoczywać. Ma to bezpośredni wpływ na zdrowie. Badania już udowodniły, że ludzie, którzy lepiej radzą sobie z relatywizowaniem problemów, mają niższy poziom kortyzolu, hormonu stresu i większą długowieczność. Innymi słowy, nauczenie się przypisywania właściwej wagi wydarzeniom nie tylko zachowuje twój spokój, ale także przedłuża twoje życie. Trenowanie tej umiejętności wymaga praktyki. Prosty sposób to, ilekroć coś cię wstrząśnie, zadaj sobie pytanie, czy to będzie miało znaczenie za rok, a nawet za miesiąc? Często odpowiedź będzie brzmiała nie, a jeśli nie będzie miało znaczenia w przyszłości, dlaczego pozwolić mu zniszczyć twój teraźniejszość? Ta refleksja może wydawać się drobna, ale całkowicie zmienia sposób, w jaki patrzysz na świat. Kiedy zaczynasz patrzeć na życie przez ten pryzmat, przestajesz być zakładnikiem słów i działań innych. Uczysz się żyć z większą lekkością, z mniejszymi urazami i z większą równowagą. Sekret nie polega na zmienianiu innych, ale na zmienianiu wagi, jaką przypisujemy rzeczom.
W końcu, jak powiedział Marek Aureliusz, ból nie pochodzi z tego, co się dzieje, ale z tego, jak wybieramy postrzeganie tego, co się dzieje. I ta moc zawsze będzie w naszych rękach. Marek Aureliusz wierzył, że prawdziwa wolność polega na nieuzależnianiu się emocjonalnie od niczego poza nami. Rozumiał, że kiedy całkowicie oddajemy nasze szczęście w ręce drugiej osoby, stajemy się podatni na każdą zmianę nastroju, każde ostre słowo czy każdą nieobecność. To tak, jakbyśmy oddawali klucz do naszego dobrostanu komuś, kto mógłby użyć go nieodpowiedzialnie. Dlatego mówił, że mądrość polega na kochaniu bez więzienia, na budowaniu relacji bez utraty własnej esencji. Kochanie bez zależności nie oznacza bycia zimnym czy zdystansowanym. Wręcz przeciwnie. Oznacza kochanie tak w pełni, że nie potrzebujesz niczego w zamian, aby czuć się kompletnym. Kiedy wchodzisz w związek, oczekując, że druga osoba wypełni luki w twoim życiu, nakładasz na tę osobę nieznośne brzemię. To generuje wymagania, zazdrość, nieufność i nieuchronnie ból. Ale kiedy budujesz swoje szczęście od wewnątrz, zaczynasz kochać swobodnie, nie zamieniając tego w klatkę. W codziennym życiu te lekcje można dostrzec w prostych sytuacjach. Wyobraźmy sobie kogoś, kto oczekuje, że partner będzie zawsze dostępny, natychmiast odpowiadając na wiadomości i okazując nieustanną uwagę. Kiedy to się nie dzieje, osoba czuje się odrzucona i tworzy kłótnie, które często nie mają podstaw. Ta zależność przekształca związek w źródło udręki. Teraz pomyśl o kimś, kto rozumie, że jego partner ma swoje własne życie, swoją pracę, swoje zobowiązania. Ta osoba nie czuje się umniejszona chwilową nieobecnością, ponieważ nie zależy jej na tym, aby czuć się wartościową. Ta różnica całkowicie zmienia jakość związku. Ta zasada dotyczy również przyjaźni. Wielu ludzi cierpi, gdy zdaje sobie sprawę, że przyjaciel nie spełnia ich oczekiwań co do bliskości czy zaangażowania. Ile razy słyszeliśmy, jak ktoś mówił, że było mu przykro, bo nie został zaproszony na spotkanie towarzyskie lub nie otrzymał życzeń telefonicznych w dniu urodzin. Gdy istnieje zależność, każdy szczegół staje się powodem do urazy. Ale gdy istnieje dojrzałość emocjonalna, uczucia nie mierzy się małymi gestami, lecz stałością więzi. Kochanie bez zależności oznacza docenianie tego, co prawdziwe, bez wymagania doskonałości. Marek Aureliusz przypomniał nam, że nie możemy lokować naszego spokoju w czynnikach zewnętrznych, ponieważ wszystko zewnętrzne jest niestabilne.
Ludzie się zmieniają, okoliczności się zmieniają, życie jest niepewne. Jeśli twoje szczęście zależy od zachowania innej osoby, będziesz żył w ciągłym stanie niepewności. Ale jeśli zależy od twojej zdolności do utrzymania wewnętrznej równowagi, nic i nikt nie będzie miał mocy, aby ją zniszczyć. Ważne jest, aby zauważyć, ile historii publicznego cierpienia powstało właśnie z zależności emocjonalnej. Związki osób publicznych, które kończyły się burzliwie i prowadziły do skandali, są przykładami tego, jak poszukiwanie kompletności w drugiej osobie może generować druzgocącą frustrację. To tak, jakby każda ze stron chciała wyciągnąć z drugiej to, czego nie mogła znaleźć w sobie, a rezultatem jest cykl zranień i oskarżeń. W przeciwieństwie do tego widzimy ludzi, którzy przekazują ideę wolności i dojrzałości w miłości. Osoby, które otwarcie mówią o tym, że rola partnera nie polega na wypełnianiu pustek, ale na dzieleniu się szczęściem, które każda osoba już zbudowała w sobie. Ta postawa prowadzi do trwalszych i zdrowszych relacji, ponieważ więź opiera się na obfitości, a nie na potrzebie. Ta stoicka nauka ma również głęboki wpływ na to, jak radzimy sobie ze stratą. Kiedy bliska osoba odchodzi, czy to przez rozstanie, czy nawet śmierć, ci, którzy budowali swoje szczęście wyłącznie na zależności, pozostają zdruzgotani. W przeciwieństwie do nich, ci, którzy nauczyli się pielęgnować miłość bez uwięzienia, doświadczają naturalnego bólu straty, ale odnajdują wewnętrzną siłę, by iść naprzód. To nie eliminuje smutku, ale zapobiega jego przekształceniu się w nieuchronną otchłań. Wprowadzanie tego w życie wymaga codziennej świadomości. Kochanie bez zależności nie jest czymś, co dzieje się z dnia na dzień, ale ciągłym wyborem. Polega to na obserwowaniu swoich myśli i rozróżnianiu, czy twoje działania wynikają z miejsca wolności, czy z głęboko zakorzenionej potrzeby. Pytanie do siebie brzmi, czy kocham, bo szczerze chcę dzielić się tym, co we mnie najlepsze, czy dlatego, że rozpaczliwie potrzebuję drugiej osoby, by mnie uzupełniła. Taka introspekcja może oszczędzić wiele bólu serca i pomóc w budowaniu bardziej autentycznych relacji. Praktycznym sposobem na wytrenowanie tej umiejętności jest podjęcie wyzwania, by oferować komuś uczucie, uwagę i troskę bez żadnego oczekiwania na natychmiastowe uznanie. Może to być spontaniczne przygotowanie ulubionego dania, wysłanie słów otuchy w trudnym momencie, czy też po prostu poświęcenie czasu na szczere wysłuchanie drugiej osoby. Kiedy robisz to bez niewypowiedzianego żądania czegoś w zamian, odkryjesz, że miłość staje się o wiele lżejszym doświadczeniem.
Uczysz się dawać, ponieważ naprawdę tego pragniesz, a nie z przymusu. To ucieleśnia filozofię stoicką, kultywowanie wewnętrznej wolności, która pozwala nam doświadczać głębokich, satysfakcjonujących relacji bez popadania w zależność. Kochać w pełni, ale nie zaborczo. Zrozumieć, że życie jest z natury niedoskonałe, a prawdziwa siła tkwi w zachowaniu spokoju pośród tej niedoskonałości. Jak nauczał Marek Aureliusz, prawdziwy dobrostan nie pochodzi z zewnętrznych okoliczności, lecz z tego, co pielęgnujemy w sobie. Więc jeśli ta wiadomość zarezonowała z tobą, proszę, podziel się nią z kimś wyjątkowym lub z kimkolwiek, kto według ciebie może dziś potrzebować usłyszeć te słowa. Bardzo dziękuję za dołączenie. Zawsze jest przyjemnością dzielić się z tobą tymi przemyśleniami. Do zobaczenia w następnym wideo.